Zadanie dwudzieste czwarte, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, zadanie otwarte za cztery punkty. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu jest równe dziewięćdziesiąt cztery i pół. Długości trzech krawędzi wychodzących z tego samego wierzchołka prostopadłościanu tworzą ciąg geometryczny o ilorazie równym cztery. Oblicz objętość tego prostopadłościanu, zapisz obliczenia. Zanim objętość, no to zrobimy sobie rysunek pomocniczy, czyli wykonamy prostopadłościan. O, mniej więcej, mniej więcej tak. Co o tym prostopadłościanie wiemy? Wiemy, że pole powierzchni całkowitej wynosi dziewięćdziesiąt cztery i pół, czyli P C to dziewięćdziesiąt cztery i pół. Wiemy, że długości trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka, a nieważne jaki, niech będzie ten wierzchołek, tworzą ciąg geometryczny o ilorazie równym cztery. Iloraz oznaczamy małą literką Q, iloraz wynosi cztery. Długości trzech krawędzi, niech to będzie A, to będzie B, to będzie C. Czyli tak, mamy długości krawędzi A, B i C. Zapiszemy je sobie przy pomocy ciągu geometrycznego. A to jest, niech będzie pierwszy wyraz tego ciągu, czyli po prostu A jeden. B to jest drugi wyraz ciągu, czyli A dwa. Powstaje on z wyrazu pierwszego pomnożony razy iloraz. A nasz iloraz wynosi cztery, czyli to będzie A jeden razy cztery, czyli po prostu cztery A jeden. C to jest trzeci wyraz ciągu, czyli A trzy. Trzeci wyraz ciągu powstaje z drugiego wyrazu pomnożony razy iloraz, czyli razy Q. Więc drugi wyraz naszego ciągu to cztery A jeden razy Q, czyli razy cztery i ostatecznie to będzie szesnaście A jeden. Tak, ponieważ znamy pole powierzchni całkowitej, więc można poszukać w tablicach matematycznych wzoru na P C. Tu już mamy wzór na objętość. Obydwa wzory znajdziemy na stronie dwudziestej szóstej. Korzystamy ze wzoru na pole powierzchni całkowitej. No to tu P C będzie równe dwa razy, no i podkładamy. A to jest A jeden razy B, czyli cztery A jeden, dalej dodać B, czyli znowu cztery A jeden razy C, to jest szesnaście A jeden, dodać C, czyli szesnaście A jeden i razy A, czyli A jeden. Zamykamy nawias i to wszystko jest równe dziewięćdziesiąt cztery i pół.
No to tego P C już nie piszemy, dwójeczka i przemnażamy w nawiasie. Czyli to będzie cztery a jeden do potęgi drugiej, dodać cztery razy szesnaście, to jest sześćdziesiąt cztery a jeden do potęgi drugiej, dodać, tu będzie szesnaście a jeden do potęgi drugiej, zamykamy nawias, to jest równe dziewięćdziesiąt cztery i pół. Dodajemy wewnątrz nawiasu dwa razy, można w nawiasie zapisać jeszcze. Tutaj będzie osiemdziesiąt cztery a jeden do potęgi drugiej równa się dziewięćdziesiąt cztery i pół, razy dwa to będzie sto sześćdziesiąt osiem a jeden do potęgi drugiej dziewięćdziesiąt cztery i pół. Dzielimy przez sto sześćdziesiąt osiem i a jeden do potęgi drugiej to będzie równe zero przecinek pięć sześć dwa pięć. Kalkulatorem sobie zrobimy. No i po spierwiastkowaniu dostaniemy, że a jest równe zero przecinek siedemdziesiąt pięć. A jest dodatnie, ponieważ długości boków zawsze są dodatnie, więc tylko dodatnia odpowiedź nas interesuje. zero przecinek siedemdziesiąt pięć to można śmiało napisać, że to jest trzy czwarte, czyli pierwszy wyraz wynosi trzy czwarte. I tutaj sobie zapiszemy, ile te wyrazy wynoszą, czyli pierwszy to jest trzy czwarte, B, czy to będzie cztery razy trzy czwarte, czwórki się uproszczą i zostanie trzy. I C to będzie szesnaście razy trzy czwarte, cztery i szesnaście się uprości, to będzie dwanaście. No to możemy już przejść do obliczenia objętości. Wzór na objętość A razy B razy C, czyli V jest równe A razy B razy C i liczymy sobie objętość. Równa się A, czyli trzy czwarte, B, czyli trzy i C to dwanaście. Spójrzmy, czy można coś uprościć. Można przez cztery, tu będzie trzy, trzy razy trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem. I zadanie możemy już zakończyć, zapisując odpowiedź. Objętość wynosi dwadzieścia siedem.